Cześć wszystkim, z tej strony MLEKOLUD, a to jest Forza Horizon cztery i tryb Eliminator, który zaraz odpalimy sobie. Jak widzicie, gameplay jest ultra szeroki, czyli coś ultra nowego i coś, kto, coś co rzadko ludzie wrzucają w sumie na swoje kanały i ja też chcę wrzucić to bardziej jako test, niż jako domyślny sposób robienia gameplay na tym kanale. Ale w sumie jestem bardzo ciekaw y, waszych reakcji, ponieważ na pewno dużo więcej widać, jeżeli chodzi o jazdę, ale no też ekran jest węższy na waszych telefonach czy monitorach, chociaż telefony teraz są naprawdę coraz dłuższe i myślę, że to coraz lepiej będzie wypełniało je, ale no wiadomo, nie, nie na wszystkim będzie to pasowało. Dobra, słuchajcie, przenosimy się do eliminatorka. Nie wiem, czy wiecie, o co chodzi, ale zaraz się dowiecie w każdym razie już w trakcie. Okej, jak widzicie, znalazło nam sesyjkę. My teraz musimy sobie w dziesięć sekund szybko wybrać jakiekolwiek dowolne miejsce na tej mapie, gdzie się tak naprawdę zrespimy naszym miniaczkiem i zaraz będziemy zdobywać wyższe samochody. Ogólnie Eliminator to jest taki tryb Battle Royale w Forza Horizon, co jest bardzo w sumie ciekawym połączeniem, bardzo rzadko zdarzającym się w grach samochodowych, o ile nie po prostu wcale, i to jest chyba jedyna gra z takim czymś. No i słuchajcie, kwestia jest taka. Na mapie, jak widzicie, są takie fioletowe tutaj smoki, takie fioletowe drony przede wszystkim też i, i tutaj mamy te chmury dymowe z tych rac. I tak, wskakujemy, po wybraniu, tutaj po podjechaniu wybieramy sobie auto i tierów jest dziesięć, od pierwszego do dziesiątego i to dziesiąty jest najlepszy. Jak widzicie, <laughs> ja już dropnąłem szóstkę, co jest naprawdę mega rzadko spotykającą się rzeczą na, na samiutkim początku, ale super, mi to się podoba. Słuchajcie, na mapce jest czterdzieści sześć osób na ten moment i jak widzicie, najbliższy jest tuż obok mnie. Zaraz sobie go wyzwiemy, bo myślę, że na początku będzie miał słabej jakości auto i ogólnie wy-, wygrana. Wygrana no to polega na tym, że ostatni do mety wygrywa, ale tutaj są pojedynki w ten sposób, że trąbiąc wyzywamy takiego tutaj oto gagatka <laughs> w tym miniaczku i jedziemy do mety, którą nam to wyznaczy tak dosyć losowo. Jak widzicie, on się tutaj biedny zahaczył, a my polecimy już tutaj na pełnym rozpędzie. O, tu kolejny miniak jedzie. On już nas nie może wyzwać. My już jak ruszyliśmy, to jesteśmy tutaj, y, w tym trybie jeden na jeden, nie do ruszenia. I teraz sobie polecimy. Myślę, że to akurat się na spokojnie uda wygrać tym Cayenne'em, który jest naprawdę spoko, oprócz tego, że jest dosyć szeroki, co może tutaj troszeczkę utrudniać w manewrach między drzewami, co jest dosyć częste. O, mini X-Raid. Takie sobie. No ale słuchajcie, tryb jest naprawdę super. W ogóle nie spodziewałbym się, że w takiej grze powstanie coś tak intrygującego, można powiedzieć. I naprawdę przyjemnie się w to gra. I oczywiście na wstępie, w sumie już nie takim wstępie, przypominam o tym, że jak wam się filmik spodoba, to dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie I w sumie dajcie znać, jak wam się widzą takie, takie filmiki. Przede wszystkim to, czy są, czy te szerokie są spoko, czy w ogóle to jest ciekawe dla was. A jak nie, to będziemy nagrywać zupełnie na spokojnie, w rozdzielczości domyślnej, tak jak każdy gra w sumie szesnaście na dziewięć proporcji obrazu. No i słuchajcie, mamy tutaj metę. My teraz dojeżdżamy na spokojnie tutaj, łatwiutko w sumie było z tym ziomeczkiem. I będziemy mogli za wygraną wybrać sobie poziom wyżej tier, albo wybrać jego auto, co w tym przypadku w ogóle nie, nie wchodzi w grę. Nie, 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 teraz Audi R S sześć z dwa tysiące piętnastego roku, naprawdę fajne autko i też naprawdę fajne do wygranej, do, do ścigania się tutaj z innymi ziomeczkami. Myślę, że będzie bez problemu tutaj można wygrać. Fajnie jakby nam się jakiś nawinął. Widzicie, na minimapce są te małe strzałeczki pokazujące najbliższych graczy. Chciałem jechać, kurczę, do jakiegoś tam, ale mi zniknął, no to, się, to mi się nie podoba. O, w sumie pojawili się. Nie wiem teraz, czy jechać do tych za mną, czy bardziej do tych przede mną, bo ich tu jest równie dużo. Hmm. Ogólnie na pewno dużo lepiej byłoby jechać po asfalcie jakiś wyścig na ten moment, bo R S sześć, mimo że jest dosyć uniwersalna, to na pewno dużo lepiej sprawdzi się na ładnej, równej asfaltowej drodze w Wielkiej Brytanii. Dobra, ale podjedziemy sobie tutaj, jak już tak ruszyłem w tą stronę, to pojedziemy i zaraz zobaczymy, czy ktoś nam się tutaj załapie na jakiś wyścig. Ważne też, też jest, y, pilnować strefy, bo tutaj też się kurczy strefa, tak jak w każdym w sumie chyba Battle Royale'u. I strefę możemy zobaczyć tutaj na, na minimapie, na w sumie teraz to już mega mapie. O, i załączyła się też, y, strefa już kolejna. Ups, kogoś troszeczkę zdyskwalifikowałem. <laughs> Wjechałem w niego. To nie był zamierzony efekt, ale w sumie tak się chyba miało stać, nie? I tak przegrywał. Jasne, jak mi by ktoś tak wjechał, to na pewno mi się zagotował.
Turn around when it is safe to do so.
Dobra. Dobra, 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 dobra. Jak widzicie, chwilę to trwa, zanim się pokaże, w którą stronę mamy jechać i czasem warto jechać wa-bank po prostu i cisnąć tak po, zupełnie w ciemno. Tylko <laughs> słabo jak się okazuje, że potem to jest zupełnie z drugiej strony.
Recalculating route. In one hundred meters, turn left.
Ale spoko. Śmigamy tutaj. Jak widzicie albo nie widzicie, odpalił mi się Spotify, nie wiem co mój pad robi, ale już go wyłączyłem.
two hundred meters, turn left.
<laughs> Nie chcę żadnych copyrightów tutaj.
Turn left.
Dobra, śmigamy sobie teraz tak. Tutaj naprzeciwko nas jest kopalnia, co jest mm, dosyć średnią opcją, jeżeli chodzi o przejazd przez nią.
Turn around when it is safe to do so.
Ja też bardzo źle zrobiłem chyba. Albo może nie aż tak źle, bo tutaj są kurczę straszliwe skały. Jak ja tutaj się gdzieś zblokuję teraz, to jest, to jest naprawdę bardzo, bardzo średnio. Dobra, spróbujemy tutaj przejechać.
In two hundred meters,
O kurde. Szybko, nie, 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 proszę nie dojedź do tej mety. Gdzie to jest? To jest tam. Dobra, gaz do dechy, gaz do dechy. Ja nie mogę, za bardzo zwolniłem chyba. <laughs> No nie, patrzcie na to, co sobie zrobił. Trójka wygrała z siódemką tym prostym sposobem. Ja już jak, no właśnie. <laughs> No bywa i tak, słuchajcie, nie? Chciałoby się być pierwszym na początku, ale nie da rady. Ale to nic, zaraz się widzimy w kolejnym. Okej, eliminatorek się zaczyna. Jak widzicie, mamy auto do wyboru, aż jedno tutaj na <laughs> początku, czyli Mini Cooperek, który powiem wam, że jest naprawdę dobry, jeżeli chodzi o tier pierwszy. Na spokojnie takim miniakiem możemy wygrać z drugim, trzecim, czwartym tierem, jak dobrze jeździmy, jak on popełni jakiś błąd. Szczególnie jeżeli chodzi o manewry między drzewami, no to to jest totalna topka. No on jest tak malutki, że ciężko w tym trafić w ogóle w drzewo. A jak się jedzie takim Cayenne'em albo jeszcze większymi autami, które tu są, no to już nie jest tak kolorowo. Dobra. Hasta la vista, baby. Dobra, ja ogólnie tutaj się, jak widzicie, drugi raz zrespiłem, bo to jest takie dosyć lubiane przeze mnie miejsce, bo tu prawie zawsze się coś pojawi gdzieś w którymś miejscu. Mm, albo ja wjadę prawie zawsze w budynek, ale nie no, myślę, że zaraz powinniśmy gdzieś coś znaleźć. Ogólnie bardziej się auta respią... O, widzicie? Tam jest. Nie wiem, czy widzicie, ale zaraz tam podjedziemy, to na pewno każdy zobaczy. W takich zabudowanych terenach się respią auta bardziej, w takich zróżnicowanych. No, w środku lasu raczej nie znajdziecie nic super. O ile w ogóle cokolwiek. Dobra, tutaj mamy Tuarega na trzecim tierze. On tak średnio mnie kręci i spróbowałbym podjechać do tego, tylko widzę z naprzeciwka, że ktoś też tam jedzie, ale chyba jestem odrobinę bliżej. O ile on w ogóle do tego jedzie. No, nie widzę co to. Jeszcze gorzej. Dobra. Jadę po tego Tuarega, no już, już wolę mieć ten trzeci tier, mimo że nie jest jakiś super i potem po ewentualnej wygranej sobie ulepszyć go do czwartego niż dwójkę. O Jezus, to są, to jest najgorsza przeszkoda chyba zaraz po skałach, których się nie da ruszyć, nie? Odbija, po prostu otacza, nie idzie z tego wyjechać. Nie ma szans, nie? Unikajcie tych wielkich czarnych balotów, nie ma szans na to. Dobra, ktoś tam jeszcze się gdzieś kręci. To jest ten dropik, co ja go nie chciałem. Ale tu jest gracz, którego mógłbym w sumie wyzwać. On ma trójkę chyba. To jest policyjny albo nie?
Turn around when it is safe to do so.
Tak. Trafiłem. Dobra, jak widzicie, nie wiem czy zobaczyliście, ale maleje yy, liczba kilometrów, jak się jedzie w dobrą stronę, nawet jak jeszcze nie jest wyznaczona trasa. I to jest też fajna podpowiedź czasem.
four hundred meters, turn left.
Szczególnie, że zdarzają się wyścigi, które mają po dziewięćset metrów i wtedy widzicie co do metra, czy rośnie, czy maleje. W tym przypadku tutaj no niewiele mi to pomogło, ale jadę w dobrą stronę, nie?
Recalculating route.
Więc to jest bardzo ważne.
Tutaj, kurczę, mogłem gdzieś wjechać na drogę, ale jak na razie jesteśmy na prowadzeniu, to się liczy.
In four hundred meters, turn right.
Tutaj jak najszybciej dobijemy do drogi, żeby złapać troszeczkę tego asfaltu, który nas troszeczkę wyciągnie.
In four hundred meters, turn right.
O, bo jak widzicie, on tutaj też sobie tam całkiem nieźle radzi. Teraz będzie chciał pewnie skracać. Kurczę, rozpędzanie tego auta nie jest zbyt dobre.
Turn right.
W sensie w ogóle przyspieszenie, rozpędzanie, co to za słowo, nieważne. Dobra, teraz tak, mamy jeden przecinek siedem kilometra i trasa nas prowadzi przez tak nieznane dla mnie tereny. Serio, to jest chyba <laughs> najrzadziej odwiedzane miejsce w Forzie, ten narożnik mapy. On sobie tam troszeczkę skraca, mimo wszystko nadal mam prowadzenie i nie chciałbym tego zepsuć, bo już w poprzednim wyścigu wystarczająco to zepsuliśmy, naprawdę.
In four hundred meters, turn left.
Dobra, śmigam już na przełaj tutaj, już niech się dzieje. Dobra, tutaj git, żadnych takich chamskich drzew. Przejechane. I tylko w dół teraz pocisnąć jeszcze tam, nie walnąć w jakiś budynek albo coś, co jest bolesne czasem, naprawdę. Jesteście na pierwszym miejscu i nagle pyk! Ktoś postawił sobie jakiś na przykład przyczepę kempingową i tyle było z waszej jazdy. Dobra, jak widzicie, udało się, myślę nawet, że całkiem łatwo, a przewaga była niewielka, no jednak trzeci na trzeci tier. I tym oto sposobem trafiamy na Mini X-Raid. Autko, które średnio mi się w sumie podoba z wyglądu, a ze sterowania miałem dosyć mało z nim do czynienia. Chociaż widziałem, jak niektórzy potrafią nim wygrywać całkiem trudne wyścigi, więc trzeba zaryzykować. Jak widzicie, tutaj mamy jakiegoś gagatka przed nami, ale on ma drugi tier, to jest, to jest drugi tier. Ja już kojarzę tutaj, bo jednak troszeczkę się grało. Dwa kilometry, dwa kilometry.
Turn around when it is safe to do so.
Zmalało dopiero jak się pojawiło, więc nic mi to nie dało. Ale dobra, i tak jedziemy w dosyć dobrą stronę, tamten gdzieś odbija drogą. Też niektórzy chyba nie do końca ogarniają i próbują jechać po drogach, co jest w niektórych przypadkach zadziwiająco dobre, a w innych w ogóle nieopłacalne.
Calculating route.
Tak jak w tym przypadku, on chyba już zwątpił, <laughs> zwątpił w ogóle, w którą stronę ma jechać.
In four hundred meters, turn sharp right.
Więc no, my sobie tutaj na spokojnie dojedziemy do tej mety. Zaraz jeszcze troszeczkę przyhamuję, ale nie tak jak przy tamtych skałach.
Turn around when it is safe to do so.
Uuu, jednak powinienem wcześniej przyhamować, bo... Ale dzwon! Dobra, jedziemy, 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 jedziemy! Damy radę, damy radę na spokojnie. No, on już jest większym klocem, jeżeli chodzi o mane-, o manewrowanie, więc tutaj nie jest takie hop siup. Ale dobra. Czeka nas piękny piąty tier. No to ma takie przyspieszenie średniawe, mógłbym powiedzieć. Makak. Porsche Macan. Dobra, to jest fajne autko, naprawdę jest bardzo uniwersalne. Gabaryty znośne, prędkość dobra i możliwość w terenie zaskakująco pozytywna. <laughs> Tak mogę to uznać w sumie.
Dobra, dobra, jedziemy, szukamy kolejnych gagatków. Kurczę, powiem wam, że taki powrót do YouTube'a dla tych, którzy oglądali i dla nowych informacja, że powróciłem, nie jest takie łatwe. Powiem wam, że gadane i to wszystko tak z czasem ucieka gdzieś i, i teraz troszeczkę muszę to wypracowywać. Ale właśnie po to to robimy, nie? Po to to robimy, żeby być coraz lepszym i, i sobie naprawdę fajnie radzić na tym YouTubie. Takie, takie chwilowe mm, przemyślenia. Ktoś tutaj podniósł coś. Mm, Po lewej widzimy, k-, kto coś robi, w sensie czy podno-, podnosi auto, czy, czy ginie w strefie albo przez, przez kogoś. I mi się wydaje, że on podniósł szóstkę alfę. Tak.
Turn around when it is safe to do so.
W złą stronę jadę. Wiedziałem, wzrosło, tylko on chyba też pojechał i też musi nawracać. Nie, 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 nie przez las, nie przez las.
Recalculating route.
Szybko! On ma taką przewagę, że jedzie po drodze. Ja jestem stosunkowo blisko, ale... Dobra, mam nadzieję, że ja mam większą prędkość maksymalną, bo jak nie, to będziemy patrzeć, jak on przed nosem nam dojeżdża do tej mety, co będzie, no, dosyć smutne. Kurczę, tutaj jeszcze kwestia manewrów, tam potem trzeba robić niezłe wygibasy, wydaje mi się.
In four hundred meters, turn left.
Tylko on to ogarnie, tak coś czuję, że, że głupi nie jest. No całkiem ładnie tutaj wlazłem w ten zakręt, ale to nie wystarczy, myślę.
In one hundred meters, turn left.
To nie wystarczy. No niestety, kurczę. Szkoda, naprawdę szkoda, bo, bo to mógł być naprawdę fajnie wygrany wyścig. Kwestia tego, że musiałbym się ustawić w dobrą stronę. Ale no cóż, od czegoś trzeba zacząć, nie? Wiadomo. Dobra, to wszystko przeklikujemy, ładujemy się do menu i słuchajcie, ja w tym miejscu ogólnie już zakończę ten odcinek, ponieważ przede wszystkim chcę przetestować waszą reakcję na tą ultra szerokość tak zwaną <laughs> i, i na to w ogóle jak wam się widzi ten tryb, czy, czy uważacie go za całkiem ciekawy, bo mi się naprawdę podoba i jest mega grywalny, serio, jak sama Forza potrafi się znudzić, można powiedzieć, tak ten trybik jest strasznie wciągający, żeby, żeby cały czas ciśnięcie, żeby wygrać, żeby wygrać, żeby być pierwszym. Udało mi się to już parę razy i mam nadzieję, że w jak najbliższych odcinkach nam się to uda zrobić tak, że tak powiem, na wizji. Dobra, ale słuchajcie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, tak więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie i do następnych odcinków. Na razie!